Siemanko. Dzisiaj jest szóstego stycznia. Witamy w nowym roku. Essa. I coś by pasowało pojeździć. Przed nowym rokiem cztery dni anginy, potem dwa dni wesela. Odchorowywanie cały tydzień. Jeszcze kurczę troszeczkę siedzi na płucach, więc będę wypluwał, <laughs> będę wypluwał płuca na lewą stronę. No i co? No, pasowałoby przetestować troszeczkę sprzęty. Zauważyłem jedną fajną i chujową rzecz odnośnie, mm, odnośnie opon i odnośnie tubelessa, że nawet jeśli są dobre opony, bardzo dobre, albo mało zużyte, no to jednak na przechowywanie, jeśli się jeździ, to nie ma problemu, ale je, jeśli po prostu dłużej ma stać taki rower, no to lepiej dobić te trzy bary, żeby stało z dobrym ciśnieniem, nie rozszczelniało się, bo potem, <laughs> potem zajeżdża się na miejscówkę i jest totalna lipa. Bo <laughs> jak się nie ma dobrego strzała z powietrza, jakiegoś naboju albo dobrej, dużej pompki, no to się zaczynają robić schody. Kompresorem można się ratować na stacjach benzynowych, ale miałem taką sytuację w tamtym roku, że, że na trochę gorszej oponie pojechałem na miejscówkę, okazało się, że zeszło powietrze, nie mogłem sobie poradzić zwykłą pompką. Musiałem jechać na stację benzynową, dobiłem powietrza na trzy bary, sprawdziłem, wszystko fajnie siadło. Przyjechałem na miejscówkę, wróciłem te osiem kilometrów, wróciłem na miejscówkę, patrzę, zeszło powietrze. Pojechałem znowu na stację, dobiłem powietrza, ale już było za późno, bo się ciemno zrobiło, bo już byłem po pracy. Więc różnie to bywa w życiu. <laughs> Dzisiejsze, e, dzisiejsze piszczenie hamulców dedykuję Mikołajowi z Flow Center. Zajebie mnie. <laughs> Nie chce mi się tego przecierać, kurde, a długo stał rower. Dobra, chuj z tym. <laughs> Trzeba przypierdolić. Sorki. <laughs> Jesteśmy na ściance, na trasie Old School, czarnej trasie w Rabce. No i tak jak na niejednym filmiku tego nie zobaczy. Spróbuję. W ogóle tego nie oddaję. Tu jest pion. Pion. I pokażę, jaki przechył tutaj jest. Nie da się po prostu w kontrolowany sposób na hamulcu tego zjechać. O, gdzieś coś takiego. <laughs> Czekaj, jeszcze. Ciekawe. No, wydaje się nieduże. No ale po prostu jeszcze jak jest błoto, totalnie nie ma żadnej przyczepności. I nie, dzisiaj tego nie pojadę. <laughs> Czasami potrzebna jest buzacja, a po tej chorobie to tak lejtowo sobie dzisiaj jadę, coś sobie nagrywam. Jakieś fragmenty, fajnie. Bo można spędzić czas na rowerze, a, a nie trzeba po prostu się zajebać jak zawsze. No jak zwykle plany szlak trafił. Mówiłem, że się nie będę szarpał. Ale oczywiście mózg nie jest zbyt mądry. Ogólnie oficjalna trasa idzie tam. Po lewej stronie ten drop i tam w dół. No ja spróbuję całkowicie nowej linii. Nikt tu jeszcze nie jeździł. Spróbuję sobie przejechać tędy. W lewo, w lewo na trawę, żeby mieć prostą linię tam już na samym dole. Żeby nie móc się skręcać. Zobaczymy, co z tego wyniknie. No, nie wiem, co było trudniejsze. Zjechanie czy wyjście? <laughs> Masakra. Ale spoko, fajna nawet. Jak się pierwszy raz pierwszy jedzie, to jest super. Bo jeszcze ściółka, cokolwiek przyczepności, baja. Ale najczęściej jak się jedzie po kimś, to już mówi, e, ty chuja umiesz jeździć. Nie bierze pod uwagę tego, że wcześniej zrobił kaszę na ściółce. Są chuje. W rowerówce też.
Niektórzy mogą się w ogóle zastanawiać, o tu jest ten dropik. Trudność jest tu taka, że tu są korzenie, a tu są skały. <laughs> Jeśli się przejedzie kołem, no to można ślizgnąć się na tych, na tych kamieniach. A jeśli się drupuje, to też się ląduje na tych kamieniach. A wracając do tematu, dlaczego w ogóle tak chodzę i mogliby się niektórzy zastanawiać, że tak zamulam. Ogólnie sprawa wygląda tego typu, że chodząc sobie tak po trasie, od dołu do góry, robiąc jakieś fragmenty, e, na przykład sobie ro-, rozpatruję trasę dużo lepiej. Nie wiem, jak inni mają, możecie napisać w komentarzach, jak wy macie, ale na przykład mi najlepiej poznaje się trasę, idąc od dołu do góry. Zapamiętuję dokładne szczegóły. E, a chodząc w taki sposób, jeszcze nagrywając, mało tego, że robię sobie jakiś tam mały kont-, kontencik, to jeszcze, to jeszcze, e, szukam sobie jakichś linii alternatywnych, fajnych ujęć, e, dla innych riderów. Jeśli ktoś po prostu chce ze mną nagrywać, no to zapraszam. I wtedy od razu poddaję, podsyłam propozycje, e, fajnych ujęć i znając na przykład możliwości i styl danego ridera, mogę naprawdę fajne rolki, nagrania wykonać, bo, bo tak jak, takie miejscówki jak na przykład Rabka, e, Trails oferuje coś więcej niż oficjalne trasy, dużo nieoficjalnych, ale za to naprawdę można tutaj wszystko wyciągnąć. Nie jedna osoba tutaj była zachwycona, bo jeśli jeździ się głównie po oficjalnych trasach albo tych, co widać, no to jest różnie, ale są trasy, gdzie można, e, zalatują troszeczkę do decha, bo nie trzeba się w ogóle zatrzymywać, nie trzeba dopedałowywać na prostych, jak na przykład na jacku, e, tylko po prostu jest prawie cały czas w dół. I to jest fajne. To jest fajne. Przynajmniej dla tych, którzy nie lubią pedałować. Czyli dla hetero. Ziomek, Essa. Wielka piona dla tych, którzy pojeździli w sobotę, bo jak widać niedziela to już nawet nie jest pogoda dla koneserów. Siemano.